Nie pracuję w zimę. Nie pracuję w zimę, kiedy przyjeżdżam do Warszawy. Pierwsze co robię, to odsypiam, bo wracam bardzo, ale to bardzo niewyspana po sezonie. Czytam, dużo czytam, bo książek bardzo mi w Grecji brakuje, ale też i brakuje mi takiej atmosfery do czytania książek, bo z samym czytaniem można by sobie poradzić, ale w lato przy moim trybie życia nie mam specjalnie kiedy tych książek na tej Krecie czytać. Stąd też wracam taka, jak mówię, trochę zubożona duchowo, no i rzucam się wręcz na te książki, a czytanie książek to moja wielka pasja. Spotykam się ze znajomymi, spotykam się oczywiście z rodziną, którą tutaj mam na miejscu i tego mi tak naprawdę brakuje przez te pół roku. Ja tego nie czuję, bo, bo bardzo cieszę się tym życiem codziennym, tym półrocznym życiem codziennym w Grecji. Ale kiedy już te pół roku mija, to już tak mi się marzy, a spotkać się z taką znajomą, a spotkać się z taką przyjaciółką, a spotkać się z mamą, czy z innymi bliskimi. I to są takie zajęcia, które, którymi się, którymi się pasjonuję, którym się oddaję. No i oczywiście dużo pracuję przy mojej stronie, którą trochę zaniedbuję przez te pół roku, bo, bo nie mam czasu, zatem nadrabiam zaległości i w tym zakresie. No i cieszę się, że mogę więcej czasu na fanpage'u spędzać z Wami.